Rzut rożny dla Gryfa. Dobrze bita piłka. U, poprzeczka. Ajajaj. Koniec. Czas na rzuty karne.
Czekają nas rzuty karne.
Bardziej dramatycznie ten baraż nie mógł się ułożyć. Zawodnicy tradycyjnie stoją w środku boiska. Pierwszy strzał. 1-0. 1-1. 2-1. Sędzia gwizdże. Jest 2-2. Wyrównanie. 3-2. <laughs> Kibice próbują zdeprymować piłkarza gości. 3-3. Nie udało im się.
3-3. Nadal 100% strzelonych rzutów karnych.
Yeah! Bramkarz Gryfa obronił. Czy dojdzie do wyjścia na prowadzenie Gryfa Gryfów Śląski? Czy nadal pozostanie remis? Uhuhu. O. Remis! Przestrzelił. Ostatni rzut karny! Pozostał tylko jeden rzut karny.
No i mamy teraz.
Boże, ale mi zaczęło bić serce. Dramaturgia. Lepsze nie można było sobie wymarzyć. Co się wydarzy? Co się wydarzy? Co się wydarzy? Tak!
I mamy to.
Gryf po karnych utrzymuje się w okręgówce.
Gryfy zostaje w lidze okręgowej. Sparta pomimo wielu wysiłków nadal będzie zmagać się w klasie A. Wszystkim kibicom.